Cześć! Siemaneczko, z tej strony Karpiowaty i ty. Dzisiaj będzie coś niesamowitego. Jest to vlog, a dokładniej będziemy robić questy. Questy w Szklarach Górnych. Zobaczymy, co to będzie. A więc, żebyśmy nie byli sami, to idę po mojego kolegę, który już kiedyś był i się pojawił. Jest to Blendy sześć dwa sześć, więc robimy krótkie cięcie i zaraz się z nim widzimy. Siemka. Cześć, to znowu ja. Już jestem z...
Blendim.
Więc jako, że idziemy na pierwszy punkt, zaraz nasz kochany Blendy przeczyta nam oczywiście rymowankę, bo questy są pisane rymowanką!
Tak!
Uhu!
Wierszyk jakiegoś tam nie pisze kogo.
A więc widzimy się przy pierwszym punkcie i tam dopiero będziemy wszystko czytać, gdyż aż i ponieważ jeżdżą tu auta i mi przeszkadzają, więc...
No.
A więc powoli zbliżamy się do pierwszej... No, no.
Nie bij mnie.
Powoli zbliżamy się do pierwszej, jakże zacnej, pu- punktowej osoby, więc zaraz będzie filmik.
Pierwszego punktu.
Dajcie nam chwilę, bo tu...
U!
Kuń!
Nie krzycz! To koń Rafał tylko.
To był kuń.
Zawsze nam pomagał. O, się schował tam. Dupę, yy, ogon wystawił.
Dobra. Jesteśmy przy pierwszym punkcie. Pierwszym punktem jest ten oto posąg, ten o.
No to zaczynamy. Start. Witaj, przybyszu, na naszych ziemiach. Przy kościele przed pomnikiem Jana Nepomucena. Bo tu początek je hi- jest historycznej wyprawy. Zapraszam na przygód do wielkiej zabawy.
Zaczynamy! Jupi!
Dalej. Szklary Górne to miejscowość bardzo zadbana i dlatego przez nas mocno jest kochana. Ciekawo, ciekawych zabytków tu jest bardzo wiele. Pierwsze dziś kroki stawimy przy kościele. Tu jest kościół. Jakby ktoś nie widział.
Tu. Więc idziemy. Widzimy się pod kościołem.
Jest on pod wezwaniem świętych Piotra i Pawła, a data budowy na czternasty wiek wypadła. Potem kilkakrotnie był przebudowany, aż ostatecznie w środku barokowy wystrój jest zachowany. Znajdź tablicę przy murze, która historię kościoła opisuje i ciekawe rzeczy o świątyni prezentuje. Ile płyt nagr- nagrobnych ustawiono w kościele? Oto jest pytanie. Wynik wpisz do kratki obok, mój drogi panie. Tu macie takie krateczki, trzeba wpisywać.
Krateczki i tu będziemy je wpisywać, więc idziemy pod tablicę, to chyba chodzi o to.
No, widzimy się pod tablicą.
Nie no, już idziemy.
No to dobra. Ty, bo tu masz też kropki.
No tak, ale mamy iść do tablicy, więc tu jest tablica, dobra.
No tak. I mamy obliczyć. Czekaj.
Um,
A więc, dobra.
ile płyt nagrobnych ustawiono w kościele?
Na kość.
W kościele, tu gdzieś ma pisać pewnie.
Zacznij czytać.
Wzniesiony przed tysiąc trzysta trzydziestym pierwszym roku, przebudowany w tysiąc pięćset szesnastym roku przez właścicieli szklarskich dóbr ro rodziny von Glaubitz około tysiąc sześćset osiemnastego roku John von Brauchitsch wprowadził do tutejszego kościoła
Wiecie co? Nie chcę mi się tego czytać, jemu też nie.
luteranizm.
Idziemy liczyć nagrobki.
No nie ma nic. Tylko piszą o Niemcach, Szwaby.
A więc, uwaga, uwaga!
Ale w kościele nie groby mamy liczyć.
Nagrobki, tam w kościele nie ma.
Płyty. Jak widzisz, płyt nagrobnych ustawiono w kościele.
Nagrobki. Widzimy się w kościele. A więc, ogólnie jesteśmy już w kościele. Eee, policzyliśmy mniej więcej te wszystkie groby, ale to myślę, że nie podamy cyfry, żeby wam nie psuć całej gry.
No.
Więc zobaczycie później, co jest ewentualnie. Albo nie, w sumie zobaczcie, wszystko okaże się później, ale byliśmy tam. Tam.
I chyba tam nie wolno wchodzić.
I chyba tam nie wolno chodzić.
Ładny obraz tam nawet był.
Dobra, to robimy cięcie, wpisujemy wynik i widzimy się na następnym punkcie. Cześć! Dobrze, że mi przypomniał, bo bym zapomniał. Trzeba przeczytać kolejną zagadkę, gdzie mamy iść.
Podejdź do kościoła, tu kolejne zadanie jest zaplanowane. Policz, policz okienka na ścianie kościoła ust, ustyłowane.
Czyli zostajemy przy kościele.
Ale weź tylko te duże, które są w kształcie koła. Sprawdź dokładnie, obejdź go dookoła.
Szukamy! To są małe.
Małe jakieś. Bidny kościół, dlatego mało kółek ma.
Patrz, patrz, patrz. Jesteśmy? Nie. Jesteśmy. Jesteśmy. Ha!
<laughs>
O, nie ma nas. O, jestem.
Jesteśmy. Kółko, kółko.
Uwaga.
Nie ma koła.
Pierwsze okno.
Wiem, żartuję.
Mamy jedno.
Raz. O, i drugie okno.
Mamy drugie. Czekajcie. Tu.
Tak.
Dwa.
Tajne wejście do kościoła? W dodatku otwarte. Chodź tu zobacz, pokaż. To będzie doda- dodatek. Trochę zapajęczone, ale chodź.
Tu nie powinniśmy chodzić, ale to dla was. Dobra, zamykamy. Dobra, mamy dwa okna.
I idziemy dalej. Dobra. No mamy już dwa. Pamiętajcie, dwa. Tun, tun, tururun, tun, tururun, tun. To są małe, to nie.
O, dziura!
Dziura.
Kolejne tajne wejście.
To jest dla ministrantów.
To wchodzimy.
Ile mieliśmy?
Dwa. Eee, eee, to nie jest okno.
Trzy.
To zamurowane jest.
Żartowałem.
Patrzy goście.
Czyli będą cztery. Pięć.
Trzy.
Mamy trzy.
I zostały trzy już. Już nie ma.
Czyli wynik to trzy.
Ty, ale... Stój, stój, stój. Chodź tu, chodź. W kształcie koła.
No to mamy trzy. I tak mamy trzy.
No tak.
Czyli to miały być te tutaj, tam.
Ale dobra.
Więc mamy trzy. I to chyba wszystko. Wpiszemy wynik i widzimy się zaraz przy kolejnym.
Czekaj, kolejną zagadkę przeczytamy. Aha, to czekaj, to nie do końca było. Uwaga, na dwóch ścianach świątyni okienka się znajdują. Bacznie cały czas z góry ciebie obserwują. Część z nich widać od razu.
Głośno tutaj.
Część z nich widać od razu, żaden się nie ukryje, a pozostałe są wysoko. Wyciągaj mocno szyję.
Czyli musimy patrzeć do góry.
A!
Dobra.
Jeden, dwa, trzy.
To my wpisujemy wynik i widzimy się na kolejnym punkcie.
Au.
Jesteśmy znowu po wpisaniu punktu. Chodź tu.
sześćdziesiąt trzy. Nie, nie.
Jesteśmy po wpisaniu już wyniku, a i stwierdziliśmy, że reszty filmików nie będziemy dla was, reszty punktów nie nagrywamy już dla was, gdyż aż i ponieważ
Musicie sami w to zagrać.
tak, chcemy pokazać wam, żebyście sami zagrali, dlatego też chcemy życzyć wam powodzenia.
Jedną rzecz ze skrzynki w sumie mogę wam pokazać.
Dam, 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 dam.
Ładny różaniec. Jak ktoś chce zobaczyć, to z Jerozolimy. Jeruzalem.
No. Więc to by było na tyle. Jeśli filmik się podobał, to piszcie, lajkujcie, komentujcie.
Nieważne. E, piszcie w komentarzach, czy chcielibyście więcej takich serii. Jeśli tak, to super. Jeśli nie, to poszukam czegoś innego. Jeśli chcecie, żeby ta oto osoba tu, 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 tu występowała, to napiszcie w komentarzu. Cześć i czołem. Lajkujcie, komentujcie.
Bum, siemanko.
I zostawcie like, subskrypcję z dzwoneczkiem.
Like a Hellcat.